Dzień dobry. W tym filmie pokażę Ci, jak założyć profil zaufany. Profil zaufany to jest takie narzędzie, które pozwala nam zweryfikować naszą osobę przed urzędami i podpisywać niektóre dokumenty urzędowe. W tym celu otworzę internet i wejdę na stronę gov.pl. Na tej stronie znajdziemy informacje na temat wszystkich spraw, które możemy załatwić w urzędzie. Część z nich możemy zrobić zdalnie, online, nie wychodząc z domu przed komputerem, a inne po prostu musimy załatwić na miejscu. Natomiast strona ta ułatwia nam załatwienie tych spraw, ponieważ każda ze spraw, którą chcemy załatwić, jest bardzo dobrze opisana, gdzie możemy się dowiedzieć, co potrzebujemy wcześniej załatwić, ile to będzie kosztowało i ile czasu musimy czekać na załatwienie sprawy. Żeby móc załatwiać sprawy przez internet, potrzebujemy coś, co się nazywa profil zaufany. Aby go założyć, musimy na stronie gov.pl znaleźć właśnie ten odnośnik i w niego kliknąć. Żeby założyć profil zaufany, możemy zrobić to poprzez internet lub też korzystając z naszego dowodu elektronicznego, e-dowodu, lub przez podpis kwalifikowalny. Natomiast najlepszym sposobem jest po prostu założenie go przez swoje konto bankowe. Aby rozpocząć proces zakładania, klikamy na przycisk Start. Odpowiadamy na pierwsze pytanie. No jeżeli nie mamy profilu, to go nie zakładaliśmy, więc wybieramy nie. Naciskamy dalej. Jest tu kilka opcji, które pozwolą nam ten podpis, właściwie profil zaufany założyć. Wybieramy tą pierwszą opcję. Konto internetowe. Jeżeli posiadamy konto w którymkolwiek z tych banków, czyli Bank PKO, Inteligo, Santander, Bank PKO SA, mBank ING, Millennium, Alior i Bank Spółdzielczy, możemy skorzystać z takiej szybkiej ścieżki zakładania profilu zaufanego. Klikamy dalej. A następnie klikamy Załóż profil zaufany. Skorzystamy z dostępu do bankowości elektronicznej. Dzięki temu, że mamy konto w banku, nasza tożsamość została już potwierdzona przez pracownika banku. Trzymamy tam pieniądze, więc jest to, powiedzmy, wiarygodny sposób weryfikacji. I teraz wybieramy, jak chcesz uzyskać profil zaufany. Wybieramy właśnie bank i inny dostawca tożsamości i wybieramy bank, w którym mamy konto. Ja skorzystam z banku ING. W tym momencie zostaliśmy przekierowani na konto bankowe, a właściwie na stronę naszego banku, stronę internetową. Ja wpiszę login który został mi nadany w banku, oraz hasło, którym normalnie loguję się do swoich pieniążków na koncie bankowym przez internet. Po zalogowaniu profil tworzy się automatycznie. Ja ten profil już mam, dlatego mam informację, że mój profil jest ważny do 2023 roku. Więc w ten sposób możemy tak naprawdę łatwo i przyjemnie załatwić sobie możliwość podpisywania dokumentów urzędowych. Mam nadzieję, że skorzystacie z tej wskazówki i będziecie mogli już korzystać ze wszystkich udogodnień pracy zdalnej, czy też załatwiania spraw przez internet. Dziękuję wszystkim za uwagę.